Czy aparat ortodontyczny naprawdę boli? Jak naprawdę wygląda pierwszy tydzień noszenia aparatu? Krótka odpowiedź: tak, boli, ale to nie to, co myślisz. Najwięcej mitów w ortodoncji dotyczy właśnie bólu. Pacjenci wyobrażają sobie tygodnie cierpienia, problemy ze snem, brak możliwości jedzenia. Prawda jest zupełnie inna. Dzisiaj opowiem Ci dokładnie, jak wygląda pierwszy tydzień z aparatem. Dzień po dniu, bez straszenia, ale też bez lukru. Jeśli Ty lub Twoje dziecko planujesz aparat ortodontyczny, ten film oszczędzi Ci dużo stresu. Bo największym problemem nie jest ból, a zaskoczenie, jak to będzie wyglądać. Dzisiaj krok po kroku opowiem Ci, czego się spodziewać. Dzień pierwszy. Założenie aparatu. Samo zakładanie aparatu nie boli. To ważne, bo nie wiercimy, nie znieczulamy, nie ruszamy tkanki zęba. Jedyne co robimy, to przyklejamy zamki i zakładamy łuk. Taka wizyta trwa od 30 minut do godziny czasu. Czasem tego samego dnia wykonywana jest higienizacja u higienistki. Pacjent schodzi z fotela i mówi: to tyle? Tak, to tyle i aż tyle. Ale po około 2-4 godzinach zaczyna się uczucie nacisku. Nie jest to ostry ból, bardziej coś jak zakwasy w zębach. Warto w tym dniu trzymać się miękkiej diety, aby unikać awarii zamków. Dzień drugi i trzeci jest to najtrudniejszy moment. To jest moment, o którym trzeba mówić szczerze. Drugi i trzeci dzień to zwykle największa wrażliwość. Co odczuwają pacjenci? Zęby są tkliwe przy nagryzaniu, gryzienie twardych rzeczy jest niekomfortowe, pojawia się uczucie rozpychania. Dlaczego? Bo ząb zaczyna się ruszać w kości. Rozpoczyna się proces przebudowy kości. I to jest dobra wiadomość. W tym przypadku dyskomfort oznacza, że aparat działa. Ale uwaga, to nadal nie jest ból, który unieruchamia. Pacjenci normalnie funkcjonują, idą do pracy, do szkoły, śpią. Co należy jeść w pierwszym tygodniu? Najlepsza strategia to nie testowanie aparatu. Pierwsze dni to czas na jogurty, makaron, ryż. Najgorszy pomysł to twarde pokarmy. Bagietka, orzechy, surowa marchewka. Nie dlatego, że coś się zepsuje. A co z obtarciami? To coś, o czym rzadko się mówi. W pierwszym tygodniu bardziej niż zęby mogą przeszkadzać policzki, które się obcierają. Zamki są nowym elementem w buzi. Tkanki miękkie muszą się przyzwyczaić do tych metalowych elementów. Może pojawić się delikatne podrażnienie, ranka czy uczucie tarcia. I tu wchodzi bohater pierwszego tygodnia, czyli wosk ortodontyczny. Malutki kawałek wosku powinien być przyklejony na zamek. Dobrą informacją jest to, że po jednym czy dwóch tygodniach śluzówka się już przyzwyczaja. W razie potrzeby zalecam wzięcie paracetamolu, który będzie działał przeciwzapalnie i przeciwbólowo. Jeśli używasz płukanki do ust, koniecznie bez alkoholu. Alkohol wysusza śluzówkę i może spowodować otarcie elementami aparatu.
Czy trzeba brać leki przeciwbólowe? Większość pacjentów nie musi. Część bierze jedną tabletkę pierwszego dnia wieczorem i to wystarcza. To nie jest ból porównywalny z leczeniem kanałowym, to raczej uczucie nacisku. Natomiast jeżeli ktoś ma niski próg bólu, może się właśnie wspomóc. Zazwyczaj jednak nie ma takiej potrzeby. Czy da się spać? Tak. I to jest pytanie, które zadają prawie wszyscy. Nie ma pulsującego bólu, nie ma takiego samoistnego bólu. Najczęściej pacjenci mówią, wieczorem czuję napięcie, ale śpi mi się całkowicie normalnie. I tego się trzymajmy. A co potem? Po około 5-7 dniach większość osób mówi, że już w ogóle nie czuje aparatu. I to jest moment przełomowy. Organizm się adaptuje, zęby przestają być tkliwe, policzki się przyzwyczajają, a aparat staje się po prostu częścią codzienności. Co z kolejnymi wizytami? Po każdej kontroli może pojawić się lekka tkliwość, ale trwa ona krócej, jest słabsza i pacjent już też wie, czego się spodziewać, więc jest to większy komfort. Pierwszy tydzień jest najbardziej emocjonalny, bo jest nowy, nie wiadomo do końca, czego się spodziewać. A więc co jest największym problemem? Nie jest to ból, tylko stres związany właśnie z tym bólem. Pacjenci nakręcają się historiami z internetu, czytają fora, a realnie zdecydowanie większość mówi, że się spodziewało czegoś dużo gorszego. Także nie martw się tym. Czy każdy odczuwa to samo? Absolutnie nie. Są osoby bardzo wrażliwe, a są też takie, które nie czują absolutnie nic. W mojej praktyce naprawdę silny ból to rzadkość. Większość pacjentów dotyka delikatna tkliwość. Jeśli ktoś przechodzi pierwszy tydzień bardzo ciężko, warto to zgłosić, bo czasem wystarczy drobna korekta. Na pewno dyskomfort jest większy u osób z większymi wadami zgryzu, bądź u osób, które mają większe stłoczenia zębów. Co mówią pacjenci po miesiącu czasu? I to jest najlepsze. Po miesiącu większość mówi, że nie wie, czemu się bała. A po kilku miesiącach absolutnie zapominają, że mają w ogóle aparat na zębach. A co z dyskomfortem u pacjentów ortodontycznych leczonych aparatem stałym, a aparatem nakładkowym? Większość pacjentów, która przebyła kiedyś leczenie aparatem stałym, a teraz przebywa leczenie aparatem nakładkowym, twierdzi, że ten dyskomfort przy leczeniu nakładkowym jest dużo mniejszy. Ja doświadczyłam tego właśnie w podobny sposób. Dlatego jeżeli bardzo przejmujesz się tym dyskomfortem, warto rozważyć właśnie leczenie nakładkowe. Więc jeśli planujesz aparat i masz pytania, napisz je w komentarzu. A jeśli ten film zmniejszył Twój stres, zostaw łapkę w górę. To pomaga dotrzeć do kolejnych osób, które też się boją. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.